Hej, cześć, witajcie, jestem vPlay. Witajcie w nowej serii, yy, w sumie, nie wiem, z Minecrafta i tyle. Yy, I dzisiaj ze mną są Byku,
I ja.
Lucky,
Cześć.
no wyrzuć kwiatka dla swoich widzów już.
No proszę bardzo.
Darkstar, który dzisiaj się obrócił, tak, i, i ja, dzień dobry.
No cześć.
I, i teraz wiecie co? Ukradnę wszystkie kwiatki.
No pozdro sześćset.
Nie zrobisz tego.
I, i, i dobra, i ogólnie tak, co to będzie za seria?
Oddawaj.
Jak widzicie, napisz coś Lucky na czacie. I Byku. I Darkstaron.
Yy, yy, yy.
Jak widzicie, jesteśmy w dwóch różnych teamach, które w tej chwili jeszcze przez jeden, przez jeden odcinek będziemy ze sobą współpracowali.
Tylko nie biegnij do wioski.
Przez drugi odcinek w ogóle nie możemy siebie zabijać, tak samo jak przez pierwszy, bo drugi po prostu szukamy miejsca na bazę, a przez trzeci już jest wszystko możliwe, bo już mamy dwie odrębne bazy.
Przez trzeci też nie.
Ym, także co?
Znaczy w teorii wszystko możliwe, tak, ale tak tylko teoretycznie.
Tutaj gdzieś jest spawn, tutaj gdzieś jest spawn i tutaj będziemy planowali w tym odcinku, nie wiem, coś zbudować, nie wiem, ja, ja, ja proponuję kwiatka postawić i tyle.
Tutaj chyba gdzieś, no. Tu. <clears throat> Ten, ju- ten już zbiera nasiona.
Aha, w ogóle, co się stało? Mam G M A.
Od nowych, no.
<laughs> X D cheater, cheater nas na samym starcie.
Cheater.
Nie, no bo
Wyrabany.
A seedu nie chciał dać.
usuwałem, usuwałem wasze itemy i, i, i dobra.
Oj, tam będzie na odcinku.
Widzieliście, widzieliście, nie, nie kradłem nic, nic.
Wszystko mam nagrane, dowody są.
Tak, tak, tak.
Dowody
Wszystko jest.
Nic,
zbrodni.
Będziesz na prokuraturze.
nic nie ukradłem. Nic nie ukradłem, nic nie ukradłem. Mam na odcinku, dobra. E, to ja idę szybko do tej wioski, żeby ukraść wam ity.
Kwiatki ukradłeś, ukradłeś kwiatki.
No ja właśnie idę i już mam farmę, już mam farmę, ogarniam farmę. Gdzieś tu była farma. O jest, dobra, mam farmę.
Diamond?
No nie! Wpadłem!
Dobra, luzik. Farma jest ogarnięta.
Tak, biznes.
Yy, tak, jest git.
Wpadłem, no nie!
Dobra, czyli to.
Siano biorę, siano, siano, siano.
W pierwszym odcinku się nie zabijamy, tak? Czy jak
Nie.
W
Prze-
to miało?
drugim i w trzecim najprawdopodobniej też.
w pierwszym tak, w pierwszym jeszcze nie, w drugim też nie, a w trzecim już można wszystko.
Dobra.
Aha, i tak, nie kradniemy sobie itemów z baz, nawet po drugim odcinku.
Kurwa nie. Ej, idźmy spać.
E, dozwolone jest kradnie, kradzenie, kradnięcie, kradzenie, nie wiem jak.
W każdym razie.
Dobra, możesz ukraść itemy, które gościu ma przy sobie, jeżeli go zabijesz.
Okej.
Mhm, nie mam jedzenia.
Dobra, także to by było na tyle z wstępu i możemy już sobie jakby kraść różne rzeczy.
W sensie nie mam gdzie spać.
Gra.
Już?
Tak, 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 tak.
Nie. Co?
Znaczy nie kraść, w sensie yy, kraść z tej wioski oczywiście, nie? No, o to mi chodziło.
Yy, dobra, nie ma, nie ma łóżek chyba z tego co wiem.
Ja już mam cztery.
Ja już mam jedno łóżko.
Ej, to weź daj dwa. Weź daj jedno, bo my w teamie jesteśmy.
Ja już mam cztery.
A, tutaj nie ma set homów.
Ale my w tej
No.
Czy...
chwili sobie pomagamy, pragnę przypomnieć wam.
Aha, to sorry. No to daj łóżko. Lucky, where are you? Tu jesteś, Lucky.
Czekaj, bo ja wpadłem w
Więc nie ma, że o, jestem w teamie, to, to ten.
No, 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 no. Tak, oczywiście.
Ja dzwon chcę
Siema.
No, brawo!
zabrać, bo ogólnie tak.
<laughs>
Sorry, ale ja nie grałem dużo na tej wersji, więc musicie mnie nauczyć.
Ej, to chwilę potrwa, poczekajcie
Ma ktoś
Bo to,
na nas.
miecz?
to, to jest, to jest tak dla mnie jak granie na modach.
Czemu to od nowa się robi?
Ej, ja nie mam dźwięku w Minecrafcie, czekajcie.
No bo...
W ogóle jak ja mam ten.
Ej, pomóżcie nam. O, niszczę schodek, nie ruszaj mnie. Zniszczyłem.
Okej, to jest unlimited. Jezus Maria, y, bright, bright, dobra.
Trzeba przejście zrobić. <laughs>
E, tyryryryryry, music.
Ej, dobra, weź mi dropnij łóżko, bo to się...
Weźmy się prześpijmy, co? No weź mi to rozwal.
No właśnie, dropnij mi łóżko. No i jak mam ci to rozwalić?
Rozwal mi, rozwal mi to.
Daj łóżko.
Idziemy spać. Chłopaki
Ten ma już emeraldy.
Idzie, idziemy spać, y, Dark Staron.
To...
Gdzie jesteś?
Okej, ale ja jestem na spawnie cały.
My jesteśmy w tej wiosce, co jest obok spawnu.
A jak ją znajdę, to,
Z.
To only, only miało być, pardon.
to szukam tej wioski, co jest.
Ugh.
Z. Śpimy. Z.
Z...
Skaczę ci po brzuchu. Wow, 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 co to ma być?
Dobrze, że mam twardy brzuch.
Ej, właśnie, czy tutaj są...
Zombie, zombie cię uderzył.
Dlaczego, dlaczego tutaj nie ma potworów?
Zombie cię uderzył.
Pragnę zapytać.
Yy.
Bo jest łatwy. Miałeś dać normalny, a jest łatwy.
To, to będzie difficulty
Wioska, która jest spawnu.
Powiem ci tak, potwory są, tylko pod ziemią.
ile?
Trudny.
Difficulty ile to będzie?
Łatwy.
Jeden? Czekaj. Yy...
Zwykły dwa.
Nie, difficulty normal. Pisz.
Normal właśnie.
Okej, difficulty normal. Chodź, chodź do łóżka. Postaw mu łóżko, Lucky. Szybko, bo się zaczną potwory resp.
To ja już nie mam.
Mówię, że masz cztery!
Tam masz w domku, tam o.
No dobra, niech ci będzie.
No i fajnie.
Aha.
Wystarczy, że się połowa prześpi z tego, co pamiętam. Dobra, Lucky, dawaj, ja już zaczynam zbierać item, buduję jakiś domek.
Wystarczy, że się ponad połowa prześpi. Dobra, ja wziąłem dwa dla ciebie i dla mnie, a i ty też weź dwa yy, dla byka i dla siebie.
No.
Tak, mam dwa. Mam trzy nawet.
Dobra.
<laughs>
Jak usłyszeliście dziwny dźwięk, to podrapałem się po głowie.
Dobra.
Nie, nieważne.
No spoko. Mam, mam chesta, jest progres.
Wiecie co, jeszcze muszę trochę chyba ściszyć dźwięki w Minecrafcie, bo może być trochę ciężko.
No to spoczy. Yy,
Trzeba zacząć survival.
Aha, jakbyście mówili bardzo głośno, to, by, to bym się nie obraził tak ogólnie, nie?
dobra, gdzie ty jesteś? Ja.
To już wysadził Creepera.
Wywaliło mnie Minecrafta.
<laughs> X D, pierwszy odcinek.
Ojej.
Spartan mnie wywalił.
Crash Minecraft.
Anty-cheat piękny.
Dobra.
Co z tym robię?
Y
Bana mu.
No, jestem za.
No widzisz.
Ej. Bez siodła się dało jeździć?
Nie.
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 Na koniu, nie?
Posiadać świadomo.
Nie.
Czyli nie dawać mu jabłka, nie mordować. Nie?
Nie. I, ta, i tak się nie oswoi.
Dobra.
Oswajasz go tylko przez ujeżdżanie.
Yy, dobra.
Dobra, to ja, pole ja, ja polecam jakieś podstawowe narzędzia zrobić.
Co ty robisz?
Znaczy ja już mam stale, ja już mam kamień, więc wiesz, pozdro sześćset.
No, to czekaj, idę, idę mniej więcej w
Aha, to możesz dać.
Nie.
twoim kierunku.
Gdzie on był? W którym kierunku?
No, on przecież już normalnie do jaskini wszedł, kurde, typie, co ty z tym problemem?
Człowieku, ja tu Minecraftowy to wiesz, to tam...
Aha, spoty...
Grało się w te Minecrafty na survivalu.
Dobra, y, może się wkopiemy w dziurę, mam często, zrobimy jakąś podstawową bazę, co?
Też mam często.
O, widzisz, łączymy się.
Dobra, czekajcie, gdzie wy tutaj...
Mam emeraldy nawet.
Wy do lasu weszliście? Aha, czekajcie, widzę wasze te. Wisz, widzę wasze niki.
Masz jakąś świeczkę?
Y, nic nie mam, ale postaram się wziąć z tej.
Daj mi tego, daj mi kamienia.
Zaraz.
Daj mu chociaż trzy.
Raz, dwa, trzy.
Aha, no dzięki.
Nie ma.
Nie, to nie.
Dobra, trudno. Yy, z- idę po drewno.
Ra, raz, dwa, no, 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 no daj, no, daj.
Tu jest zwykłe.
No czekaj, no już, masz. Raz, dwa, trzy.
Gracias. Meine fre-, meine Frende.
Ino raz. Jak mi świeczkę załatwisz, to mogę ci dać więcej.
Yy, tu jest zwykłe drzewo.
Świeczkę mam ci załatwić, nie mam wungla.
Ja zaraz przepalę chyba zwykłe drzewno, żeby mieć świeczkę drzewno.
Powiem, przepraszam was serdecznie, widzowie, jeśli nic nie widzicie, ale uwierzcie mi, że ja też nic nie widzę, więc...
Drzewno. Tak, ja też nic nie widzę. Ustawcie sobie na bright najlepiej.
No, tylko że mam shadery. O kurde, to szkielet to nie, nie, dziękuję.
Aha, teraz shadery. A ja nie mam nic i w sumie nie wiem, chyba nie będę sobie nic yy, włączał, bo taki, taki podstawowy Minecraft chyba.
Ale powiem ci tak, y, coś...
Nie, możecie napisać w komentarzu, czy chcecie, chcecie jakieś shadery czy coś.
Nie, mnie nie przekonacie, że wyłączę.
Yy,
Minecraft wtedy wygląda gównianie. Przepraszam, ale to jest prawda.
Wiecie co? Nie wiem w sumie, mam się wkopywać.
dobra.
Gdzie ty jesteś, Darkstaron?
W wiosce. <laughs>
Ej, yy, ja mam pomysł.
W wiosce? Dobra, a kopiemy się w dół jakoś?
A gdzie to?
Taki jak chcesz, pożyczyłem twój ten i, przy...
A, bo chcesz wykopywać już?
No
i jedną rzecz ogarnę.
Gdzie masz crafting?
już kopiemy się chyba, nie?
Ja gdzieś go zostawiłem.
Czy nie?
No możemy,
Tak.
Tu jest,
O, tu jest
możemy.
mówię, że wziąłem.
jaskinia, tu jest jaskinia, chodź tu. <gasps> Żelazo!
Hej.
Trzymaj. Fajnie, ale podnieta.
No ja już też mam żelazo, to nic nowego.
Żelazo! Wungiel, wungiel, wungiel!
Ej, ma, co ty na to, żeby przebudować ten domek i tu się na początek go wybudować?
E, nie, ja od razu będę budował tam z zera.
Nie, dobra. Dobra, tylko powiedz mi gdzie, ja już też zacznę.
Sorry, że nic nie widzicie, już wam daję świeczkę.
Ja mi się przyda świeczka i idę od razu kopać.
Już stawiam świeczkę, o proszę wam, was bardzo.
Ja, ja nawet podstawowego <laughs> narzędzia nie mam, czekaj.
Świeczuszka. O shit!
Gdzie masz crafting?
Creeper, creeper!
Oby, obyś zginął, nie? Życzę ci tego fest.
Ja też. <laughs> Znaczy family friendly, trzeba zaznaczyć.
Nie, o, nieoficjalnie, ale ci życzę.
Znaczy nie można, bo w sumie ten od dwa tysiące dwudziestego
Możecie teraz się nie kłócić chociaż na odcinku.
To się kłóci.
to się kłóci, no właśnie.
Nie wiem, nie, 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 bez...
No właśnie, no to proszę nie siać herezji, nie głosić takie sprawy.
Nie.
Yy, zostawiłem tam crafting pewnie źle.
Znaczy ja mam tyle drewna, że spokojnie sobie będę craftował zaraz sobie będę craftingi.
Yy, dobra, ja potrzebuję chociaż kamienne narzędzia.
Dobra, ja tu wungla dalej zbieram.
Chcesz mi dać trochę?
Ej, panowie, diament znalazłem.
Tak, a potem się
Fajnie.
No serio, di- serio diament zna- znalazłem, nie?
obudziłem.
No bo węgiel to diament, nie? Tylko tak w... później to będzie
<laughs>
A no, chrum, chrum, jak ta świnka obok mnie.
diament, nie?
Dobra, ej, Lucky, bo my mieliśmy się gdzieś blisko, spa yy, blisko spawna mieliśmy się ten, nie?
Lucky mini, lucky, co nie można. No, się kręcę, tak w promieniu czterystu tysięcy kratek się kręcę, tak jest tam.
Osiedlać. Yy, no właśnie wiem, jestem pod tobą, bo to jest jak Tarzan.
czterysta,
Tarzan, ja jestem
Jak
czterysta
Tarzanem.
Superman.
tysięcy, no to, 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 to no nice.
No lubię. Co?
Co to, co my tutaj mamy?
Dobra, tam jest spawn, ja tam lecę.
Co my tutaj mamy? My tutaj mamy wungiel.
Ej, Lucky, co ty na to, żeby się tu wybudować? Tu o, blisko.
Nie, tam na spawnie trzeba.
Na spawnie, dobra, to ja tam już będę biegł.
O, ja tak chła...
Ej, bo tu mi to, co, co ty tam wybuchłeś?
Ja nic, zepsułem.
A wysadzam sobie potwory. No.
O, tu już jest spawn.
Nie staraj się nie psuć tego terenu, bo potem nie będzie się chciało nam już wszystkim łatać, tak.
You are Monster Hunter.
A w jaskini jest.
O.
A to proszę bardzo, to, to pozwalam.
Y, Bim bom.
Właśnie, za griefing, za griefing będzie y, ban na dwie sekundy.
X D.
Ojej.
Aha, no to, to, to ja, ja się boję, ja nie chcę. Byku, widzisz tą trzcinę? Weź się po nią kopnij.
Y, nie widzę, bo nawet nie wiem, gdzie ty jesteś.
A to ja sam pójdę po nią.
W ogóle jeżeli jest y, takie tragiczne audio trochę, to prze-, przepraszam naprawdę.
Dobra.
Bardzo chciałem
Wszystko wina
To się, to się nie
nagrywać
byka.
powtórzy.
Audacity, tak naprawdę bardzo nie chciałem nagrywać Audacity, y, ale to, to już mniejsza. W, każdy, w każdym razie wszystko
Wszystko wina byka.
No, no.
wina byka, nie? No jak zwykle zresztą.
Dokładnie.
Dziękuję.
E, gramy bez teleportów czy z teleportami?
To wszystko moja mina, jak coś.
No bez.
Bez teleportów, teleporty każdy gracz ma wyłączone.
Bez chyba.
Będzie skrypt stworzony przeze mnie na bazę, gdzie będzie można się te-, teleportować do bazy.
Dobra.
To będzie jedyne miejsce, gdzie będziesz mógł się teleportować. W tej chwili nawet home'ów, z tego co wiem, nie możesz tworzyć, czy możesz?
E, mogę, mogę. Ale ja bym to zostawił w sumie.
A możesz. To na, to na razie, na razie, na razie to zostawię, ale mówię,
No.
Ej, czyżby to była druga wioska?
będzie tylko baza.
Ta, ale prawdziwa czy zombie?
Właśnie, linki do wszystkich
Zombie.
Ale gdzie?
innych, którzy nagrywają, yy, będą w opisie.
Hej, idę do ciebie.
Czyli do dwóch pozostałych osób. No chyba że któryś z nich będzie
Aha, i
O lol.
miał tak spieprz...
tak pewnie, pewnie tak powiem.
A to jest ta sama, powiększona.
Chyba, chyba że Lucky albo Byku spieprzył audio, no to wtedy nie
Dobra, tak już trochę.
A to ja w niej byłem, to ja w niej byłem.
zobaczycie.
To ja już ją obgrabiłem.
Znaczy, do, dobrze, tak ogółem jakby ktoś się dopytywał, skąd mamy na starcie chlebków, no to tak żeśmy dali sobie na start, bo to tak jakby
Bo czekaliśmy
A, tak, to
lekkie, no.
tak trochę.
zcheatowaliśmy sobie, wiem, jesteśmy źli.
No, możecie
Nie musicie nas bić.
To je kiedyś tam wyrzucimy.
na, możecie, o, o, dislike'i i takie sprawy tam, wiecie.
Ta...
No,
Unsub i
Ło, shit,
trochę.
takie sprawy, no.
spadłem.
Ja tu kopię dziurę w skale I don't know why, ale jest.
Ała. Ja tak w sumie szukam jakiejś jaskini, tak.
I dlatego nie kopię się pod siebie.
Czy ty złamałeś żelazną zasadę Minecrafta nigdy nie kopać pod siebie?
Żelazno.
Tak. Tak, złamałem.
Możecie, możecie go za to zlinczować w komentarzach.
Z- złamałem i co, co, co mi zrobisz? A? A?
Widzo, widzowie ci zrobią.
Mam już szesnaście żelaza.
Widzowie, możecie go zjechać w komentarzach, znaczy tam zlinczować w sumie w komentarzach, że nie można. Bana za to.
Banan.
Ja myślę, że tak jakbym wam spadł na, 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 na twarz, to tak lekko by mnie bolało.
<clears throat> O, konik. Konik. Gdzie ja ten crafting dałem? A bo ja... A, e.
Co?
Nic. Gdzie ty jesteś?
Tak jakbym grał trochę chaotycznie, to przepraszam, ale już tak dawno tego Minecrafta nie, nie klikało się i tak wiecie, to tak wychodzi.
No, no właśnie, bo za dużo Warframe'a, nie? Ups, reklama.
<laughs> Nie no, serię z Warframe'a też można robić, tylko to będzie samo farmienie w sumie, nie?
I cyk na policji. Dokładnie.
Yy, no, czy można jakieś takie, na przykład sortie nagrywać, jak, jak grasz, nie?
<laughs>
Czy coś takiego. Ty, no, ty jeszcze nie masz sortie chyba, nie?
No tak, tak.
Hmm. A, bo to jest jakiś tryb, tak?
Darkstar.
To jest jakiś tryb.
Sortie to no, codziennie grasz i m- masz szansę zdobyć naprawdę niezłe nagrody, takie jak Legendary Core.
A, nie wiedziałem.
Legendary Core pozwala ci na zupgrade'owanie moda na maksymalny poziom, nie używając endo ani kredytów.
O, znalazłam.
Ej, no to to super.
Polecam, używałem, bardzo fajne.
No, zwłaszcza jak masz moda Prime, który tam...
To to na, na każdym? To na każdym oddziała, na Riveny i inne tam.
Tak, na, wszy na wszystkie mody, tylko że
Tak, na wszystko.
Ale fajnie.
mówię, to, to jest tak rzadkie, że pierwszy raz w ogóle twórcy dali to za darmo, jak był teraz ten update. I to było pierwszy raz, jak to dali w ogóle.
A, okej, a już go nie ma za darmo.
Nie.
Czy jest?
No, no nie, to było do, do odebrania dzień w dzień update'u.
A, okej. Dobra.
Dobra, Lucky, podaj kordy.
No.
Mm. Nie wiem, czy mogę. Plus czternaście, minus dwieście siedemdziesiąt siedem.
Plus czternaście, minus dwieście siedemdziesiąt siedem.
Dobra, ja idę se tam się skopać na dół generalnie.
Dawaj, chodź na spawna tu na y, tą. A gdzie, a ty już się budujesz?
No nie, bo ja się próbuję skopać na dół generalnie i żelazo, więc.
<laughs>
<laughs> Dokładnie.
Ale ty, byku, jesteś czasami lekko. No tak nie powiem.
Co?
Przyzbanowaty, czemu napisać to na... na, na, na...
Co napisałem?
To nie byku.
To nie ja dzbanem.
To ja. <laughs>
I kto tu jest dzbanem?
Fa, faj, fajni koledzy polecam. Serio wreszcie to napisać?
Trzeba najpierw nauczyć się składać literki, potem z nich pełne zdania.
X D.
Bo tam jest szkielet.
Przepraszam.
On mnie bije. A zabić szkieleta.
Znaczy wiesz, Darkson, nie wiem, co ci dadzą te kordy, bo i tak to są kordy spawnu, więc wiesz. To...
Ja też nie wiem, co one mi da.
On wszystko zapisuje, żeby, wiesz.
Żeby tak o.
Dowody były.
Wiesz, przezorny zawsze ubezpieczony, nie?
A, no to dokładnie, no. No, no.
Ty coś o tym wiesz, nie, Lucky?
Tak. Co? No nie.
<laughs> Nie rozumiesz, o co mi chodzi, nie?
Nie, nie, nie. Nie wiem, o czym ty gadasz. Czemu ty do mnie gadasz po chińsku, co?
Lubiłam.
Proszę, weź, weź, proszę polski.
Wang Zhongqiang?
Yy, Lucky, muszę iść do ciebie, bo muszę łóżko ogarnąć, a ty masz moje łóżko.
Cięk, ciąg, ciąg, cześć, ciąg.
Właśnie, ja nie wiem, czy ten film będzie przeznaczony dla dzieci.
Nie, już nie mam, sprzedałem.
W ogóle, jesteście tak daleko ode mnie, a ja widzę wasze niki.
I co teraz z tym robimy?
Trzeba to naprawić.
Nie mam Optifine'a jeszcze.
<laughs>
Jezu, mam trzydzieści siedem.
Polecam sobie screeny robić generalnie.
Ten już się... To...
Co?
Ile ja mam żelaza, to jest po prostu...
Jestem z ciebie dumny.
Czemu? Ja już, się, ja już idę po wiaderko teraz wodą, żeby w razie co water buckety robić, tak wiesz.
No bo już... Dobra, połączyć skrzynkę, czy robić dwie osobne?
Połącz, połącz.
Dobra. Yy, daję wszystko, co mam tu takiego.
Tak?
Ta, ta.
No i powiem nawet ten.
Już sztabkę żelaza, ty. A ty nie masz mojego łóżka?
E, mam jak, miałem tam chyba żółte jakieś było, powinno być białe, nie wiem skąd się wzięło, ale dobra.
No to trudno, może być żółte. Już tam przeżyję to. Ja tam daję wszystko, co mam. Farmę może... Dawaj, zaczniemy farmę robić, bo mam nasiona.
Tu nic nie ma.
Znaczy nie wiem, czy się na razie nam opłaca, wiesz?
Z- zróbmy dla czystej satysfakcji, jestem za.
No nie.
Łopatę zrobię, albo nie. <laughs> Żelazną, żeby cię wkurzyć.
<laughs>
Tam mam żelazną, więc nie wiem, o co ci chodzi. Znaczy w sumie mam kamienną, ale teraz zrobię sobie żelazną.
Mati, czy to jest jakiś... Czy to jest jakiś podstęp? Wyczuwam tu podstęp. Ej, proponuję położyć się do łóżek.
No, proponuję, daj mi łóżko, Lucky.
A ja nie mam łóżka.
W skrzynce jest.
W skrzynce.
Trzy osoby wystarczy, że się położą.
No to
To ja już lecę.
A to dobrze.
niech się byku położy, byku jest u góry, ja nie.
No ale Dark, Dark Star też nie ma łóżka.
Ja nie mam łóżka.
Przynieś byku łóżko Dark Starowi.
Je, na spawnie jest jedno.
Ale nie mamy więcej.
Jedno jest na spawnie.
Jakbyście mi pozwolili...
Miałem trzy i znalazły się zrobiły dwa.
Jakbyście mi pozwolili, to bym zcheatował, nie?
Nie pozwolimy ci.
Nie.
Nie ma nawet opcji.
Podaj sida.
<laughs> Podaj seeda.
Podaj sida. Dogadamy się.
Chciałbyś.
No to właśnie, chciałbyś zacheatować, no to proszę bardzo.
Dobra, tak nie będzie. Ja już leżę ogólnie.
Widzowie, tak naprawdę nie chcę cheatować, nie? Tak wiecie.
A, tak. Tak.
Gdzie jest moje łóżko? A tu.
Tu.
Wiecie, o co chodzi.
Ścianem odgrodził.
Żeby nie było.
Panowie, czy ktoś sprawdzi z was, ma ktoś O B S a gdzieś na drugim monitorze, ile my nagrywamy?
No ja mam. Yy, nie wiem.
On nagrywał dłużej i to tak dłużej.
<laughs>
A i tam nagramy na zapas i ten.
Ja to będę montował.
Tylko nie, bo trzeba odcinek skończyć.
Nie ma opcji.
No z, spi, śpimy, ludzie. Bo ja będę musiał to potem wymontować.
Wiecie co?
No właśnie, ja na pewno to będę wywalał.
E, to był bardzo nudny odcinek. Wiem, że nie będziecie oglądali dalej po tym odcinku, ale my już kończymy ogólnie tak. Będziemy nagrywali poza odcinkami. E, znaczy, ogl-, e, będziemy grali poza odcinkami.
Ach.
Ja będę coś prawdopodobnie wrzucał, jak będę robił coś poza odcinkami, bo to tak bywa.
I, e, uwierzcie mi, Lucky będzie pilnował, żebym nic nie cheatował, więc, e, nie obawiajcie się. Nie obawiajcie się.
Uhu.
Nie będzie nic cheatowane.
Może tak na razie wstanę, bo to tak trochę niekulturalnie.
I tu takie, i tu takie, i tu takie oczko do was puściłem, nie?
No ja właśnie już biegam po jaskiniach.
Oczywiście, nie? Tak wiecie.
Tak, tylko żebyś jeszcze z kamerką nagrywał.
No, ale powiedziałem, że puściłem oczko, więc to tak jakbym pokazał, nie?
No, teoretycznie tak.
Oczami wyobraźni. <laughs>
O, tam jest Edzio w ogóle. On tu gdzieś nie mógł się tu kopać?
I pamiętajcie,
Będzie dobra.
Zaczerałka ciągle.
TeamRed lepszy.
Mhm.
No, czerwone szybsze, nie?
Czerwone szybsze, właśnie.
<laughs>
Agresywne, nie? <laughs> Dobra, no to y, my jesteśmy teraz rozdzieleni.
No. <laughs>
Ja w ogóle biegam, nie wiem nawet gdzie, będę musiał ich poszukać potem.
Tak, na pewno.
Ja byłem y, Olek, czy tam vPlay, jak tam chcecie.
A ja byłem Dark Star i
A jeszcze był Lucky i Byku, ale to mniejsza.
Tak, tak,
No tak, oczywiście,
No i
tak, tak.
tak.
Byku to w
żegnamy się z wami.
<laughs>
szczególności.
Żegnamy się z wami, tak samo oni
Tak, pa, pa.
Na ciebie.
żegnają się z, z, z widzami ich. Swoimi w sensie. <laughs> Dobra, już nie wiem, co mówię, nie? No i do zobaczenia w następnym odcinku z Minecrafta.
No.
Na razie.
No, cześć.
No to cześć.
Bywaj.